O mojej nauczycielce.
Tak.
No ale tak, to, to była taka historia, pani Zofia Stelmasiak.
No.
Ale ona przed wojną, jej ojciec zginął prawdopodobnie w fabryce w jakimś tam nieszczęśliwym wypadku i matka została z ich trójką. Tę trójkę dzieci dała do ochronki takiej domu opieku, opiekuńczego, do sióstr zakonnych i ona się tam wychowywała.
Mhm.
Tam w tym momencie zastała ją wojna. No i Niemcy po prostu w ramach, że tak powiem, mm, nazwij, no, w ramach naturalizacji, to jak no uznali, blondynka z niebieskimi oczami odpowiadała, że tak powiem, no, mieściła się w rasie aryjskiej i została zabrana do Niemiec.
Jak trudno to nazwać. Mhm. Rasie.
Zerwał się w ten sposób jej kontakt z siostrami, jedną młodszą, drugą starszą bodajże, jeśli się nie mylę. No i ona została wywieziona, wylądowała w którymś z dużych miast niemieckich. Prawdopodobnie było to Drezno. U, w domu bardzo zamożnego przedsiębiorcy, otoczona służbą, ale była wykorzystywana do zwykłych, prostych prac takich domowych, jak zmywanie talerzy, obieranie ziemniaków, czy tam jakieś inne historie. Tam w tym, w tym właśnie, w tej rezydencji, nazwijmy to, otoczonej parkiem. I tam sobie spędzała swoją, znaczy te lata wojny. Doszło do sytuacji takiej, kiedy poprzedzały te ataki artyleryjskie i piechoty, uderzenia w tymże właśnie mieście, poprzedzały naloty lotnicze bombowe. I oni w tym czasie, cal, cały, że tak powiem, personel tego i ci mieszkańcy tej rezydencji owej, której wspomniałem na, na wstępie, oni schowali się, siedzieli w schronie, ale jeszcze jest jedna rzecz w tym wszystkim. W tym wszystkim jest, zapomniałbym, taki moment, że w któregoś dnia, w momencie jak się rozpoczęła inwazja Niemców na wschód, na Rosję, to przywieziono kolejne dziecko i to była Rosjanka starsza od niej o chyba cztery czy pięć lat, miała na imię Natasza i ta Natasza zamieszkała z nią razem w jednym pokoju.
Kolejne dziecko. Mhm.
Bardzo się zaprzyjaźniły. I jak wchodzą żołnierze sowieccy, wchodzi Armia Czerwona, wywalają drzwi do tych schronów, wchodzą i wchodzi żołnierz w szynelu z pepeszą i latarką świecą po, po twarzach tych ludzi, tam siedzących w tym schronie.
Wchodzą żołnierze.
I w tym momencie latarka zatrzymała się na twarzy tego, tej Nataszy. I to był ojciec tej dziewczynki.
Mam ciarki, bo powiem Ci szczerze, że to jest coś nieprawdopodobnego.
Nieprawdopodobnego. I teraz pani Stelmasiak przecież nie opowiadała nam, młodzieży licealnej, dobrego w sumie liceum w Łodzi, nie, nie wciskała nam takiej lipy, krótko mówiąc. Ona to przeżyła strasznie, zwłaszcza że są dalsze losy tego, tej historii. Mianowicie, tenże żołnierz, on natychmiast został nagrodowo przeniesiony do cywila, do rezerwy.
z nagrodami wszelkimi tam odznaczeniami tymi i żeby z tym dzieckiem wracał do domu.
Mhm. Do domu.
No ale Natasza mówi, ale ja mówię, jestem, z...
Z koleżanką.
mam koleżankę, Polkę i ona była przywieziona z Łodzi, ona nie ma nikogo, nie wie, czy ma, czy, czy tego, no bo była małym dzieckiem. Po tej jednostki, której on walczył, yy, mówią, no to zabieramy i Polkę.
Dowództwo.
I tak w ten sposób pani Zofia Stelmasiak trafiła do Odessy. Trafiła do Odessy, skąd pochodził tenże żołnierz. No i teraz tak, zapewniono jej tam edukację, mogła się uczyć języka polskiego, chodzić do polskiej szkoły, ale również ten język polski uczyła się w szkołach, w szkole z rówieśnikami z, ze Związku Radzieckiego, wtedy w Odessie.
Mhm. Mhm.
I ona ukończyła tam w Odessie tę szkołę podstawową, średnią i potem uniwersytet w Moskwie, ale filologię polską. I w momencie, kiedy otrzymała dyplom filologii polskiej, zapytano ją, czy pani woli zostać w Związku Radzieckim i tu pracować, i mieszkać, i żyć, czy wybierze pani zamieszkanie w Polsce. Wybrała Polskę, licząc, że być może znajdzie swoje siostry lub kogoś, czy matkę, czy ktoś jeszcze może przeżył.
Mhm.
Na nic się zdały jej poszukiwania, ona nie odnalazła tych swoich bliskich, ale tu przyjechała, wyszła za mąż i była, no jako że, że tak powiem, no znakomicie władała obydwoma językami, była moją nauczycielką języka rosyjskiego w liceum, w trzydziestym pierwszym liceum imienia Ludwika Zamenhofa w Łodzi.
Mhm.